Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj wam pokażę, jak wbiłem Insane 8. Dokładnie tak, wbiłem Insane 8, jak widzicie Challenge Insane 8, czyli przeszedłem Insane 7, zobaczcie profil Insane 7, najwyższy boss fight, który przeszedłem, czyli odblokowałem poziom Insane 8. Grałem tutaj z Katem oraz z Szmerajem, zresztą zaraz wam pokażę tutaj powtóreczkę. Tutaj był nagrywany odcineczek. Tutaj zbierałem klucze, o, tutaj mamy. Tutaj już próbowaliśmy ósemkę wbijać, niestety mi się już tak naprawdę nie chciało grać, zagraliśmy dwie gierki, nie poszło nam. I tutaj jest właśnie Insane siódemeczka wbita. Znaczy wbita. Insane ósemka wbita, siódemeczkę przeszliśmy. Tutaj ile mieliśmy prób? Raz, dwa, dwie próby, więc no jak widzicie dosyć szybko nam tu poszło, więc ja już wam pokazuję, jak nam wyszło na tej powtórce. Dobra, więc mamy odpaloną powtóreczkę. Jak widzicie, gram z Katem oraz z Szmerajem, więc dziękuję im za to, że mi pomogli to wbijać, bo pewnie z randomami byłoby to o wiele ciężej, ale na przykład Szmeraj wbił Insane 10 chyba, bo tak, chyba dziesiątka, jeśli dobrze pamiętam, z randomami, więc no mega dobry wynik. Możliwe, że jak zostawicie tak z 5000 łapek w górę, wiem, że to jest dosyć sporo, lecz no nie jest tak prosto wbić taki wysoki poziom, no to postaram się wbić wtedy dziewiątkę, czyli przejść Challenge Insane 8, który aktualnie mam. Jak widzicie, tutaj Cat ma Star Power, który powiększa tą wieżyczkę 8-bita, a Pam, zaraz wam powiem, który ma Star Power, ten co wieżyczka obija, ponieważ jak ona trafia bossa, to nas nie leczy, więc ten co obija bossa, ok. No i ja tutaj zbieram standardowo cubesy jako ból, tam jak Cat oraz Szmeraj wezmą sobie po jednym, no to nic się nie stanie, bo pod koniec walki mam koło 20, więc jest to dosyć sporo. Jak widzicie, schodzi bardzo szybko, nawet boss ma już 850 tysięcy. Teraz idę sobie po czwartego cubesa. Wracam do nich, tutaj Kat rzucił ulta przed chwilą. No i teraz właśnie w takim momencie, jak mamy dwa ulty, albo chociaż jednego, no to próbujemy wszyscy w trójkę zadawać jak największy damage, aż po prostu walnie rakieta. No i jak rakieta walnie, no to wtedy nam rozwala te wieżyczki. Jak będziemy mieli na nowo dwa ulty, to wtedy znowu wszyscy w trójkę próbujemy strzelać w tego bossa.
Okej. Tutaj chyba umarł Kat. Chyba tak. Ja zostałem ze Szmerajem. Mam już 8 Power Cube'ów. 700 tysięcy życia na bossie, więc idzie bardzo ładnie. 62%. Więc powiem wam, że no naprawdę ta gierka wyszła nam bardzo fajnie. Wcześniej te dwie próby, no to po prostu za wolno na początku biliśmy tego bossa, no i przez to na koniec no nie zdążyliśmy go zabić. A zresztą te wcześniejsze levele też dosyć nam łatwo szły, więc jak macie jakichś znajomych, to koniecznie sobie pograjcie tego boss fighta, bo idzie to w miarę łatwo. Powiem wam, że w sumie ta siódemka i potem ósemka jest już dosyć trudna, a wcześniejsze to na przykład piątka, szóstka idzie mega łatwo, praktycznie boss ledwo co staje się złoty, a my go już zabijamy, więc no dosyć szybko. Teraz już miałem trochę mało HP, więc sobie uciekłem. Idę sobie teraz po 13 cuba. Tu jeszcze 14, więc sobie go zbieram. Ten robocik zabity i teraz idę znowu pod bossa i będę się kręcił teraz dookoła tego jeziorka. Zobaczcie, ile ja już zadaję. Zadaję no 6700, najwięcej mogę zadać. I ja po prostu kręcę się dookoła tego jeziorka, no i ten boss nie mógł mi nic zrobić. Teraz trochę odszedłem od niego, ale zrespił się Szmeraj. Jak widzicie, cały czas dookoła tego jeziorka chodzimy. W sumie mogliśmy też pójść tutaj, gdzie jest ta wieżyczka 8-bita. Chyba nawet tak zrobię. Właśnie wracam już tutaj do wieżyczki i biję teraz po 8100, więc dosyć sporo. Filip Obrzut tutaj zaobserwował Instagrama, więc wy również możecie zaobserwować Insta. Może na kolejnym odcinku będziecie, ponieważ powiadomienia z Insta w sumie nie wyłączam na filmy, więc możliwe, że się pojawicie na kolejnym odcinku. Instagrama macie zawsze w opisie. No i oczywiście również subik i łapeczkę, no to myślę, że już dawno zostawiliście. Dobra, jak widzicie 18 cubów, tam jest 19. Boss ma już 220 tysięcy życia. 30 sekund, aby był złoty, więc no naprawdę to była piękna gierka. Prawie że idealna, no bo Kat, jako że gra 8-bitem, no to on jest bardzo wolny i praktycznie bardzo trudno jest mu uciekać, ale mimo tego mega dobrze sobie radził. No i jak widzicie, udało nam się to przejść 13%, 8 sekund aż będzie złoty, więc no bez problemu tutaj to wygramy. 137 tysięcy życia, staje się właśnie teraz złoty. Teraz zrobiło mi się <laughs> mega ciepło, jak graliśmy, ponieważ prawie tutaj umarłem. Nie zauważyłem, że ta rakieta mnie trafi, a tam jeszcze były dwa boty. No i gdyby tak Nie wiem, 3 cubesy mniej, to bym chyba umarł. 100 tysięcy na bossie. Teraz jeszcze na daleko pozadawałem aż 5000, więc jak widzicie, Bull 21 cubów robi <laughs> naprawdę mega dużo damage'a. Szmeraj tutaj umarł, więc jestem aktualnie sam. 82 tysiące życia, już 70, no bo chyba na 3 strzały zabieram ponad 15 tysięcy. No, 20 tysięcy zabieram. Niecałe w 3 strzały. Tu już jest 40, więc w sumie na 6 strzałów go mogę ściągnąć. Okej, biję go 3 razy. Ile mu zostało? 10 tysięcy chyba, coś takiego. Nie zdążyłem zauważyć. 4000, więc schodzi na hita. Pięknie. Ugraliśmy to, więc jak widzicie, bez jakiegoś większego problemu udało nam się to wygrać. Dobra, jak widzieliście, w miarę łatwo nam to poszło, więc teraz zagramy sobie może Gem Graba czy Present Plunder. Zobaczymy sobie. Tutaj taka mapka. Taka mapka do Gem Graba. Powiem szczerze, chyba wolę Gem Graba. Tu mam powbijane na 700, Brock i Colt to nie na ten tryb, bo z tymi minami może być spoko na tego gema. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. W sumie jakieś throwery mogą mnie kontrować, ale myślę, że sobie poradzę. Oczywiście z randomami gramy. Okej. Co do wspierających, bo pewnie będziecie się pytać, czemu was nie było na filmie, to na kolejnym filmie na pewno się pojawicie, więc musicie po prostu zaczekać. Nie zawsze udaje mi się was tutaj pozdrowić na każdym filmie. Też jest to w sumie trochę długie, więc jak jest na przykład, nie wiem, dwóch wspierających pomiędzy filmami, no to czekam, aż będą kolejni i po prostu nagrywam na kolejnym. Albo jak na przykład ostatnio na święta wyjechałem, więc po świętach było bardzo dużo tych wspierających. Jeszcze przed świętami było chyba z dwa live'iki, a na live'ach jest naprawdę sporo tych wspierających, dlatego ostatnio było aż tak dużo ich. Okej, 6 gemów już mamy, więc w sumie spoko. Teraz sobie jeszcze wezmę, trzeba obronić tą Jessie tylko, żebym ja jeszcze nie zginął. Okej, zabiłem go. 7, tu jest 8 i 9. Okej, ona to zbierze w sumie. No i musimy poczekać na jednego. Szkoda, że to zebrała, bo tak to ja bym miał wszystkie. Okej, Mortis trafił w ścianę. To jest dla nas dobra wiadomość. On tutaj zaraz podjedzie. Okej, żebym tutaj nie został przez niego zaskoczony. No, na spokojnie, sekundeczka i mamy wygraną giereczkę. Więc dosyć spoko nam tutaj poszło. 588 na bo. No, muszę sobie te 700 podobijać, bo nie wiem, ile mam postaci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, I chyba tyle. 11. 11 postaci mam na tutaj 700 pucharkach. Został praktycznie chyba tydzień niecały, no 5 dni 20 godzin do wbicia 22K, 20 127. Tutaj winy na trójkach idą dosyć spoko, czyli w tym sezonie zacząłem tak naprawdę mega dużo grać trójek z randomami i już wbiłem 8700 było, więc już ponad 300 winów na solo w ciągu no niecałego półtora tygodnia, można powiedzieć, więc dosyć sporo. Dobrze, ja już nie będę przedłużał ten odcinek, bo pewnie on będzie długi, zresztą sama walka tego boss fighta była dosyć długa, jeszcze gem grab do tego, więc dziękuję wam za oglądanie, to tyle na ten odcinek, cześć!